Moi drodzy, jest to czwarty challenge, czwarte przepłynięcie naszego jeziora wzdłuż, czyli będzie to odcinek 2 km 300 metrów. No i w tym roku płyniemy dla Sylwii Żach. Jest to takie dla niej wsparcie, wiadomo, finansowe. Dziewczynka ma problem zdrowotny i my jej pomagamy tutaj osiągnąć kwotę potrzebną do wykonania operacji.
A ile osób dzisiaj weźmie udział w zawodach tutaj w tym challenge'u?
Tak naprawdę osoby dochodzą. Myślę, że będzie to około 30 pływaków. Wydaje się, że może nawet 35.
A jak wygląda frekwencja dzisiaj, a w porównaniu do poprzednich lat?
Bardzo podobnie, bo w tamtych latach to też było około 30-40 osób. Warunki atmosferyczne są bardzo ciężkie. Wczoraj było dużo, dużo lepiej. Miałem nadzieję, że dzisiaj również tak będzie. No będzie spory odcinek drogi, będziemy musieli przeforsować wpław pod falę, także no bardzo, bardzo dzisiaj jest ciężko do tego rodzaju przeprawy przez nasze jeziorko, tak. Mamy tutaj ze sobą ratowników, mamy tutaj ze sobą opiekę medyczną, również mamy wsparcie osób prywatnych na kajakach, które gdzieś tam asekurują indywidualnych pływaków. Także zabezpieczenie jest bardzo dobre. Tutaj się z tej strony o to nie martwię.
A przypominamy, że organizatorami czwartego charytatywnego Klukom Challenge jest Ratownictwo Wodne Choszczno, Stowarzyszenie Angila, Gmina Choszczno, Pomaganie Bez Ale, Centrum Rekreacji i Sportu Choszczno, no i oczywiście pomysłodawca niezastąpiony Piotr Wierzba.
Imię, nazwisko poproszę.
Są z nami Kuba i Kamil, zawodnicy, którzy dopłynęli jako pierwszy, jako drugi. No i niesamowita sytuacja, no bo tutaj jest rodzeństwo. Tutaj nie wyróżniamy nikogo. Najważniejsze jest to, żeby przepłynąć. No ale sam fakt, że udało się zrobić to w pierwszej dwójce, no to jeszcze rodzeństwo, no to jest chyba super sytuacja.
Tak. Dobrze się płynęło. Nie jakoś ciężko, ale fale były.
No właśnie, wiemy, że tam na początku te fale były większe. My jesteśmy tutaj już na samym finiszu, jest trochę bardziej otwartej wody i ona jest spokojniejsza, ale cały czas dostawaliśmy sygnał, że to na początku te fale są większe, że ciężko je trochę pokonać, że znosi tych zawodników. Wiemy też, że nie wszystkim się udało dopłynąć, także chyba super, że tak wam poszło.
Mhm. Trzeba było uważać, żeby się nie zachłysnąć przy takich dużych falach, ale no, tak to się nie płynęło źle.
A powiedzcie mi tak na co dzień, jak długo trenujecie?
Ja już tak z 7 lat pływam.
Ja pływałem sportowo tak na grupie pływackiej 10 lat, a teraz już nie pływam, już rekreacyjnie teraz czasami raz w tygodniu na basenie popłynę sobie coś.
Ale to widzę, że formę trzymasz cały czas.
Tak, tak. Cały czas staram się trzymać jakąś formę, żeby nie zatracić tych lat pływania.
Słuchajcie, wielkie gratulacje dla Was za przepłynięcie. To jest dużo ponad 2 kilometry. Także super, że byliście. No i mam nadzieję, że zobaczymy Was też na piątym charytatywnym Klukom Challenge.
Dzisiejsze wydarzenie ma też taki wymiar charytatywny, dlatego że wszystkie pieniążki, które zostaną zebrane podczas wydarzenia, są przekazywane na leczenie młodziutkiej Sylwii Zak. Ewa, powiedz nam, jak idzie zbiórka tych pieniążków i czego, no ile, jakie są jeszcze potrzeby?
Nasza zbiórka już ciągnie się 4 lata i to jest również Sylwia przeszła 4 operacje. Zbieramy na kolejne wydłużanie nóżki, już jedno mamy za sobą. Operacja odbędzie się może za rok, dwa. Jesteśmy dobrej myśli, no i oczywiście będą kolejne wydłużania, także cały czas będziemy działać w tym kierunku i zbierać środki na leczenie.
Jaki widzisz ten progres, ten postęp Sylwii po tych każdej operacji?
No bardzo dobrze idzie do przodu, nawet lekarz jest bardzo zadowolony z efektów Sylwii, z jej postępów. Także no, jestem właśnie pełna pozytywnych myśli, że te kolejne operacje nadal będą działać i coś zdziałają, że Sylwia stanie jednak na te równe nogi, będzie założyła swoje buty bez podbicia. No, na to mam nadzieję.
Gdyby ktoś chciał, tak poza tym wszystkim, wpłacić pieniążki albo jakoś pomóc, to w jaki sposób może to zrobić?
My działamy różnie charytatywnie, zbieramy groszaki, mamy akcję szafowania, również akcję złomu, można również się do nas zgłosić, będziemy odbierać. Planujemy zrobić również zbiórki kasztanów. No także zawsze są jakieś nowe pomysły, gdzie będziemy dążyć do tego, by te środki znajdowały się na bieżąco na naszej zbiórce.
No my gorąco oczywiście zachęcamy te wszystkie osoby, które chcą wesprzeć tutaj mamę Sylwii w różnych działaniach, mają pomysły na coś, to oczywiście, żeby pisały na Facebooku do Ewy, na pewno taka pomoc będzie mile widziana.
Tak, oczywiście zapraszamy na naszą grupę licytacyjną Grosz do Grosza. No właśnie mamy tą grupę szafowania, także jak najbardziej kontakt otwarty i zapraszamy.
Są ze mną dwie dziewczynki, które no dzisiaj podczas tego czwartego charytatywnego Klukom Challenge no jednak nie dały rady dopłynąć, ale sobie bardzo dzielnie walczyliście. Ogromne gratulacje za to. No i pytanie, jak w ogóle to wszystko się wydarzyło, jak w ogóle wpadł pomysł, żebyście popłynęły?
Ja na początku w ogóle nie miałam płynąć, ale jak usłyszałam, że moja siostra płynie, to też chciałam z nią popłynąć.
Na początku miałam takie obawy, że nie dopłynę, ale później wzięłam się już tak w garść, więc stwierdziłam, że jednak popłynę.
Spotykamy się na piątej edycji?
Tak.
Tak.
Jest z nami Waldemar Wężykowski, człowiek z klubu Foka, a wiemy, że dzisiaj silna reprezentacja tego klubu płynie podczas czwartego charytatywnego Klukom Challenge. Powiedz mi, jak idzie twoim podopiecznym?
Znaczy ja może dodam, że nie tylko zawodnicy najmniejsi, najmłodsi, ale też i byli zawodnicy. Tu grupa chłopaków, którzy już kiedyś byli naszymi zawodnikami, dzisiaj wystartowali. Jak poszło, no maluchy miały ciężko, bo fale jednak bardzo duże, trudne warunki. Nie wszyscy dali radę, ale wszyscy próbowali, dzielnie próbowali. No.
Ty dzisiaj w kajaku zabezpieczałeś trochę tą imprezę. To też ważna funkcja, żeby każdy na wodzie, szczególnie w takich warunkach, czuł się bezpiecznie.
To prawda, przy takich warunkach zwłaszcza. No ja, Wojtek, Sieńko, także nasz klub zawsze, kiedy płyną nasi zawodnicy, to zawsze się angażujemy w takie przedsięwzięcia, bardzo fajne zresztą.
Zamykał peleton.
O!
Powoli, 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 powoli. Oj, mordeczko.
Zaśpiewa, potrenuje i przepłynie. Jacek, jak się płynęło?
A, ciężko bardzo, bo tam mocny wiatr wiał, były fale, było bardzo ciężko. Utrudniało to, że trochę podtapiały te fale, ale jakoś dałem radę.
Słuchaj, były chwile zwątpienia?
Tak, były chwile zwątpienia, ale ani razu się nie złapałem kajaka. No płynąłem sam do końca, więc jestem się zadowolony.
Słuchajcie, Jacek jest zawsze z tego znany, że nigdy nie odpuszcza. Jacku, wielkie gratulacje, super udało się.
Dziękuję. Śpiewać.
Od razu zapowiedź. Piąta edycja, widzimy Cię chyba na starcie i na mecie.
No na pewno, na pewno, na pewno będę w piątej edycji. Dziękuję.